Pierwszej kadencji niewątpliwie był pan najlepszym prezydentem tego miasta. Nawet ja na pana głosowałem. No niestety, nie wiem, co się stało w międzyczasie, nie wiem, co się stało e, z pana sposobem rządzenia, z całym zarządzaniem miasta Lublin, że ewidentnie na ten moment, mimo to, że stałem murem za Żukiem tutaj przed ratuszem w dwa tysiące siedemnastym roku, teraz po prostu widzę, że pan jest z drugiej strony tego muru. Jest pan po prostu z drugiej strony tego muru e, co do osób, te, które pana popierały. Także dziękuję za, za kadencję pierwszą. Każda kolejna jest gorsza. Ta sytuacja, która się dzieje teraz, już po prostu, nie wiem, zakrawa o jakąś farsę.